Oddechu i oznak krążenia. Pacjent prawdopodobnie ma zatrzymanie krążenia, a więc studenci przystąpili do wykonania resuscytacji krążeniowo-oddechowej, począwszy od uciśnięć klatki piersiowej, a także wentylacji bezprzyrządowej. W tej chwili student, student wzywa pomoc, informując o sytuacji, o miejscu zdarzenia i do czasu, kiedy nie pojawi się zespół ratowników, będzie prowadzona pierwsza, pierwsza pomoc. Ponieważ mamy sygnał, że karetka została już zadysponowana, przypominam o zasadach bezpieczeństwa, karetka nadjedzie od strony ulicy Sławkowskiej. Jeśli tylko mają Państwo szansę taki komunikat otrzymać, jest duża szansa, że nic nikomu się nie wydarzy. Proszę Państwa, technika ucisku. W przypadku osoby dorosłej ucisk prowadzony jest z częstotliwością sto uciśnięć na minutę na głębokość około pięciu centymetrów. Taki masaż według ostatnich wytycznych Europejskiej Rady Resuscytacji jest uznawany jako jakościowo dobry i dający pacjentowi szansę na przeżycie. Jeżeli chodzi o inne zabiegi, proszę zobaczyć, zwrócić uwagę, jeden z ratowników stabilizuje odcinek szyjny kręgosłupa po to, aby zachować wszelką staranność, ponieważ pacjent doznał urazu, upadku z wysokości. W związku z tym no, jest duża szansa na to, że coś w tym kręgosłupie mogło się podziać. Jeżeli chodzi o sam zespół, który przybędzie na miejsce zdarzenia, w pierwszej kolejności dokona on oceny bezpieczeństwa własnego według zasady, że dobry ratownik to żywy ratownik. Następnie dokona oceny bezpieczeństwa miejsca zdarzenia, a także oceniając liczbę poszkodowanych, w tym przypadku jeden, oceni, czy dostępne środki i zasoby są wystarczające, a także na podstawie mechanizmu urazu już zespół będzie mógł domyślać się potencjalnych uszkodzeń ciała. Karetka już słychać nadjeżdża. Będą Państwo mogli zobaczyć, w jaki sposób pacjent zostanie przejęty i w jaki sposób wykonywane są zaawansowane zabiegi resuscytacyjne z użyciem manualnego defibrylatora i intubacji pacjenta. Sprawność działania, zorganizowanie zespołu to podstawa warsztatu umiejętności ratowników medycznych. W tej chwili po przejęciu stabilizacji pacjenta dokonywana jest powtórnie ocena A B C z badaniem tętna. Profesjonalne służby medyczne oceniają krążenie między innymi poprzez zbadanie tętna. Prowadzony jest oczywiście masaż e, mięśnia sercowego i w tej chwili przykładane są łyżki defibrylatora dla oceny rytmu serca.
Mhm. I prawdopodobnie rytm serca nadaje się do defibrylacji. Defibrylacja to, proszę Państwa, często jedyny lek przy zatrzymaniu krążenia. W związku z tym pamiętamy, my jako świadkowie zdarzenia możemy też udzielić takiej pomocy z użyciem automatycznego defibrylatora zewnętrznego A E D. W tej chwili pacjent jest podłączany do trzyodprowadzeniowego E K G, tak aby na bieżąco monitorować czynności życiowe pacjenta i rytm serca. I do czasu, kiedy będzie to konieczne, będzie prowadzony ucisk klatki piersiowej. Jednocześnie pacjent jest wentylowany z użyciem worka samorozprężalnego, ale już za moment będzie przygotowywany do zabiegu intubacji, a więc zabezpieczenia dróg oddechowych pacjenta w taki sposób, że do jego tchawicy wprowadzana jest rurka intubacyjna. Sam zabieg intubacji, proszę Państwa, powinien trwać nie dłużej niż trzydzieści sekund. Zobaczymy, jak z tym poradzą sobie nasi ratownicy. Na razie idzie im chyba całkiem nieźle. Głębokość ucisku, przypominam, proszę Państwa, minimum pięć centymetrów w przypadku osób dorosłych, a częstotliwość ucisku sto na minutę. I no właśnie, w tej chwili ratownik przygotowuje się do zabiegu intubacji, wprowadzając laryngoskop. Do dróg oddechowych pacjenta zostanie wprowadzona rurka i w ten sposób zabezpieczony pacjent będzie mógł mieć prowadzoną asynchroniczną sztuczną wentylację i uciski klatki piersiowej. Ratownik w tej chwili upewnia się, że intubacja przebiegła pomyślnie, osłuchując klatkę piersiową. I już za moment po wstępnym zaopatrzeniu pacjenta em, będzie dokonane wstępne badanie urazowe. W tej chwili jeden z ratowników próbuje dokonać wkłucia w żyłę obwodową pacjenta, tak aby jednocześnie uskutecznić płynoterapię. No i co ważne, proszę Państwa, ratownicy muszą mieć dobre nożyczki, dobre nożyczki, w związku z tym, em, em, że potrzebne jest dokonanie badania urazowego pacjenta, em, odsłaniane są w tej chwili kończyny dolne pacjenta, tak aby można było dokonać oceny e, urazów, które powstały. Jeżeli chodzi o e, zaawansowane zabiegi resuscytacyjne, to e, zabiegi, które wykonują profesjonalni ratownicy medyczni, a do zawodu przygotowuje ich między innymi Krakowska Akademia. To nowy kierunek na Wydziale Zdrowia e, Akademii. W tej chwili badanie urazowe, proszę Państwa. Po e, wstępnym badaniu głowy, e, klatki piersiowej, poszczególne partie ciała pacjenta są badane, tak aby sprawdzić, jakich urazów mógł on doznać. Jednocześnie e, prowadzona jest wentylacja wspomagająca oddech pacjenta, bo jak mi się wydaje, ja co prawda Nie widzę nic na tym monitorze, ale zdaje się po skutecznej defibrylacji powrócił rytm zatokowy e, mięśnia sercowego. W tej chwili już pacjent będzie przygotowywany do transportu. E, proszę zauważyć, e, ratownicy używają kołnierza ortopedycznego, tak aby zabezpieczyć odcinek szyjny kręgosłupa. E, I za chwileczkę będziemy mogli zobaczyć, w jaki sposób poszkodowany przekładany jest na deskę ortopedyczną. Z zachowaniem oczywiście zasad wszelkiej staranności. No i właśnie, jeżeli chodzi o zabezpieczanie pacjenta. Ważną sprawą w takiej sytuacji jest dbanie o stabilność odcinka szyjnego kręgosłupa, więc oprócz samego kołnierza będą użyte tak zwane klocki. Mhm. I tu znów organizacja zespołu i jednoczesne działanie e, odgrywa bardzo kluczową rolę. W tej chwili zostanie przygotowana folia N R C. Proszę Państwa, ona sprawdza się nie tylko w traumatycznych sytuacjach, ale również czasem pod namiotem. Ona zapewnia pacjentowi komfort termiczny w taki sposób, aby akurat no, w tej sytuacji nie tracił on ciepłoty ciała. Po założeniu e, folii e, będzie on zabezpieczony pasami w taki sposób, aby e, transport do najbliższego szpitalnego oddziału ratunkowego był dla pacjenta bezpieczny. Pacjent jest wentylowany, w tej chwili też po założeniu wkłucia prowadzona jest płynoterapia i pacjent wciąż jest monitorowany z użyciem manualnego defibrylatora. Państwo pamiętają o tym, że w ramach podstawowych zabiegów resuscytacyjnych każdy z Państwa ma szansę użyć, jeśli to konieczne, A E D. Kraków jest dobrze wyposażony w sieć automatycznych defibrylatorów zewnętrznych. W związku z tym, jeśli tylko to możliwe, wołając o pomoc, prosimy o dostarczenie A E D. No i wygląda na to, proszę Państwa, że pacjent został już właściwie przygotowany do transportu. Za chwilę będzie przełożony na nosze, a dalsze badania będą już prowadzone wewnątrz ambulansu. W dniu dzisiejszym w tym miejscu mają Państwo szansę uczyć się podstawowych zabiegów resuscytacyjnych na wypadek nagłego zatrzymania krążenia. Mają Państwo też okazję rozstrzygnąć wszelkie swoje wątpliwości dotyczące udzielania pierwszej pomocy. Studenci Krakowskiej Akademii imienia Frycza Modrzewskiego z chęcią Państwu posłużą pomocą. Ratownicy już przygotowani do transportu zabezpieczają pacjenta e, na noszach.
Proszę Państwa, uwaga, dorożka od tyłu, tak, uważamy za bezpieczeństwo ponad wszystko. Mhm. I w tej chwili już transportując pacjenta do najbliższego szpitalnego oddziału, rato, e, szpitalnego oddziału ratunkowego, e, nasi ratownicy e, przekażą pacjenta odpowiednim służbom medycznym. E, przypominam, proszę Państwa, dzisiaj, jutro i do soboty trwają w tym miejscu pokazy pierwszej pomocy. Każdy z nas może pomóc. Pamiętajmy proszę, że wołanie o pomoc jest kluczowe, ale często trzeba e, sprawdzić, co temu człowiekowi się dzieje, jak można mu pomóc. Liczy się każda minuta. I tak już